W gospodarstwie rolnym dzieci, szczególnie te najmłodsze, narażone są na utratę zdrowia i życia każdego dnia, ponieważ gospodarstwo jest miejscem, gdzie się wychowują i dorastają. Dzieci niejednokrotnie stają się ofiarami wypadków przez niedopatrzenie ze strony rodziców. Wielu wypadków można uniknąć. Dzięki wskazówkom zawartym w filmie dowiesz się, jak zorganizować gospodarstwo rolne, by było bezpieczne dla przebywających w nim dzieci. Aby zapobiegać nieszczęśliwym wypadkom, rodzice powinni przede wszystkim opowiedzieć dzieciom o zagrożeniach występujących na terenie gospodarstwa oraz o pracach, których nie wolno im wykonywać. Warto także nauczyć dzieci, jak postępować w razie zagrożenia. Kolejną kwestią jest odpowiedni nadzór i troska. Na czas wzmożonych prac rolniczych dzieciom należy zapewnić opiekę z dala od niebezpiecznych maszyn i miejsc. Bezpieczną praktyką jest zorganizowanie dzieciom ogrodzonego placu zabaw na terenie gospodarstwa, w miejscu, gdzie jest dużo zieleni. Chcąc chronić dzieci przed następstwami nieszczęśliwych wypadków na terenie gospodarstwa rolnego, zadbaj, by było ono bezpieczne. Oddziel część produkcyjną gospodarstwa od mieszkalnej, tak by dzieci nie bawiły się i nie przebywały w miejscu prowadzenia prac rolniczych. Wszystkie zbiorniki na gnojowice, szambo, zbiorniki wodne, wykopy i rowy zabezpiecz przed możliwością wpadnięcia do nich. Najlepiej barierkami ochronnymi lub ogrodzeniem z zamykaną na klucz furtką. Przedmioty potencjalnie niebezpieczne, np. ostre narzędzia, powinny być przechowywane w miejscu niedostępnym dla dzieci, najlepiej zamykanym garażu. Należy również chronić dzieci przed upadkami z wysokości. W tym celu zabroń im wszelkich wspinaczek oraz przechowuj drabiny w miejscu niedostępnym lub zabezpiecz przed możliwością wejścia na nie. Bezpośredni kontakt dzieci z pracującymi maszynami, niebezpiecznymi zwierzętami hodowlanymi czy środkami ochrony roślin może zagrażać ich życiu i zdrowiu. Podczas obsługi maszyn rolniczych zawsze upewnij się, że w pobliżu nie ma dzieci. One nie zawsze zdają sobie sprawę z zagrożeń, często bawią się w okolicach maszyn, a ponieważ są małe, łatwo ich nie zauważyć. Wystarczy chwila nieuwagi i może dojść do tragedii. Pamiętaj również o niedopuszczaniu do kontaktu dziecka z niebezpiecznymi substancjami chemicznymi przechowywanymi w gospodarstwie. Najbezpieczniej jest przechowywać je w specjalnych szafach lub pomieszczeniach zamykanych na klucz i odpowiednio oznakowanych tabliczkami ostrzegawczymi.
Dzieciom do 16 roku życia nie wolno wykonywać wielu prac. Między innymi nie wolno im samodzielnie obsługiwać maszyn rolniczych ani kierować ciągnikiem. Powierzanie pociechom lekkich czynności uczy je szacunku do pracy oraz pozwala zdobyć cenne umiejętności. Pamiętaj jednak, żeby nie powierzać najmłodszym zadań narażających je na wypadki czy urazy oraz tych przekraczających ich możliwości fizyczne lub psychiczne. Do prac zagrażających zdrowiu i życiu dzieci należą m.in. ręczne prace transportowe, rozsiewanie nawozów sztucznych oraz stosowanie środków ochrony roślin, obsługa pilarek, prace pomocnicze przy żniwach, prace związane z dźwiganiem i przenoszeniem ciężkich przedmiotów, przepędzanie zwierząt oraz obsługa samców rozpłodowych. Pamiętaj, że dzieci naśladują dorosłych. To właśnie Ty jesteś dla nich wzorem i źródłem wiedzy. Jeśli przestrzegasz dobrych praktyk i zasad bezpieczeństwa i higieny pracy we własnym gospodarstwie, możesz mieć pewność, że w przyszłości Twoje dzieci również będą tak postępowały, a dzięki temu będą bezpieczniejsze. Twoje dobre rady uchronią je przed wypadkami i zapewnią szczęśliwe dzieciństwo, a w przyszłości przydadzą się im w życiu zawodowym. Troska o bezpieczeństwo dzieci to Twoja rola. Więcej informacji na temat bezpiecznego przebywania dzieci w gospodarstwie rolnym znajdziesz na www.bhpwrolnictwie.pl.